Witajcie kryptomaniacy na KryptoBros. Ciekawą stronkę chcielibyśmy Wam przedstawić. Jest to coin exams kropka com. Tutaj mamy porównanie większości blockchainów, czyli Layer jeden. I jest tutaj porównanie odnośnie prędkości, czy tam opóźnienia, odnośnie kosztów, jest decentralizacja. Także warto spojrzeć. No, według nich największą użytkow-, użytkowanie, użytkowność ma Binance i jej Smart Chain. Tu macie, widzicie, pierwsze to jest Utility i według nich tak oni zrankowali te, te wszystkie mm, blockchainy. To ciekawe, Iotex jest bardzo wysoko, A D A według nas jest za wysoko, Nano odpada, bo Nano nie ma smart kontraktów, ale patrzcie, N I R jest wysoko, Tron, Fantom, Algorand i jest Avalanche i Celo. Celo koło Solany. Popatrzcie, Celo jest nad Solaną nawet. Ale jeżeli popatrzymy na koszt transakcji, no to Iotex jest bardzo wysoko znowu, N I R, Algorand, Solana, Celo, wszyscy są bardzo blisko. No i prędkość, to wiadomo, Solana wygrywa. Nano jak zwykle odpada, bo nie ma smart kontraktów, ale Algorand i znowu Iotex i Celo. Bardzo, do, bardzo blisko nad N I R, protokolem nad Avalanche. Jak zobaczycie sobie na e, może inflację, jeśli to była, to też Iotex inflacja ma, jest. Iotex inflacja ma ogarniętą, jest tylko zero przecinek sześć procent, e, gdzie inne, e, takie jak właśnie N I R Protocol Solana, jest tylko pięć procent inflacji. Fantom aż siedem, Polkadot osiem. No i ostatni status to jest właśnie, e, no, decentralizacja, czyli ile jest, ile jest nodów. To tutaj mamy no, Tron, Solana ponad tysiąc, Avalanche ponad tysiąc, Zilliqa ponad tysiąc. No tu jest dość wyrównana gra. Jedynie to chyba Fantom tutaj będzie słaby. Fantom tak, tylko osiemdziesiąt cztery. No, ale strona fajna. No i zwraca, zwraca uwagę ten właśnie Iotex i Celo. Mało kto mówi o tych dwóch, e, tych dwóch blockchainach. Iotex dodatkowo jeszcze jest e, takim połączeniem software'u z hardwarem. Iotex tworzy kamerki zabezpieczające oparte o, blok, o ich technologię na blockchainie, które są super bezpieczne. Także łączą oni tak zwany hardware z technologią blockchain, więc na pewno ciekawa propozycja. Jest to blockchain dla I O T. Także zobaczcie, bo wygląda bardzo obiecująco. Pozdrawiamy.